Witajcie, ja jestem Miki. Dzisiaj pogramy w Brawl Stars. Myślę, że z trzy gierki. Pokażę wam moje kon wszystkie konta. Mam ich chyba trzy albo cztery. Ale tylko ten. Ym, z tych czterech, trzy we znajomych. Jedno to jest takie. Sobie stworzyłem, ale na nim w ogóle nie gram. Chowamy się, bo Colt nas tutaj załatwi. O, mam pierwszego Power Cube'a. Nie. Wyjdę z krzaków. Chyba tam był ból. Tak. Chyba uda nam się go dojechać. Jest. Anita. Ale fart. To jest bo? Jest. O nie. Dobra, chowam się. Idę na górę. Zaraz ich podjadę, ale jak będę miał pełne H P. Dojeżdżam bo. Jeszcze został tylko Daryl. On tutaj jest. Jak będzie chciał mi podjechać, to mam ulta. Jest! W pierwszej mojej gierce wygrałem. To teraz yy, pokażę wam te moje konta. Chyba mam jedno we znajomych. Nie wiem, czy mam yy, takie konto, gdzie mam tysiąc, gruba świnia. I mam jeszcze drugie Miki. Tam mam chyba cztery tysiące. Coś takiego. Znaczy, najczęściej gram na tym. Zobaczmy. Ups, przepraszam. Kur, co się dzieje? Kurde. Mi się zbagowało. Dobra, już jadę. Dobra, tak mi baguje. Dobra, to ja przerwę odcinek i wam pokażę, jak już dojdę do nich. Dobra, już mam. Jednak tylko mam jednego znajomych. To moje drugie konto Miki. To jak widzicie mam szel szelkę na dwudziestej. Mam Pam i Gina. Dobra, teraz sobie zagramy. Brakuje mi tylko na nich. Wczoraj doszło do gry. Nie, ym, zagram sobie może ym, Coltem, bo mam go poniżej pięćset. Może mi się uda też wygrać wtedy. Nadrobię. To jest pan. O nie, widziałem, że z dwóch stron atakują. Piper mi może zaraz dojechać. Nie trafiło, ale fart. Dobra, dojedźmy ją. Ale farta mam. No nie. Chyba minus jeden będzie. Dobra. Minus dwa. A trzecią gierkę zagram. Ym, ym, zagram. Ym, ym, mapa na Broka. Wezmę Rose, bo jest dużo krzaków. Pierwsza skrzynka. Dobra. Steamuję się tą Emz. O nie, ona chce mnie dojechać. O nie. Uleczę się może zaraz. Dobra. Nie. Dobra. Tą skrzynkę sobie najpierw zniszczę. Ta już ma dużo power cube'ów. O nie. Ta mnie na szczęście nie załatwiła. Zaraz kończymy ten odcinek, tylko dokończę tą gierkę. Ale fart. Dobra, uciekam, ona stawia miśka. Dobra. Aż się miała gadżetu. Gdybym miała gadżet, to mógłbym zginąć. Dobra, dojedzie mnie. Ale tak będzie na plus. Dobra. Chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć.